Otwieramy właśnie pierwsze okienko z kalendarza Balea. Mamy pierwsze okienko tutaj. Takie ładne szyszki. Otwieramy, co tu jest. Czy mi się to uda w ten sposób zrobić? Tak, udało się. Mamy pierwsze okienko grudniowe. Mamy w Balea. O, co my tu mamy dzisiaj? Mamy, mamy, mamy tutaj tak. Dash peeling. O, proszę. Pewnie będzie ładnie pachnieć. Kochani, mamy tutaj kalendarz na grudzień z takim koteczkiem pięknym. A ten kalendarz adwentowy z herbatkami dostałam od Madzialeny, którą bardzo, bardzo polecam. Yy, polecam, pozdrawiam. <laughs> Polecam taki kalendarz, bo jest naprawdę świetny. Yy, na każdy dzień jest jakaś inna herbatka, taka limitowana bym powiedziała, bo naprawdę każdy dzień jest z inną tutaj przygodą smakową, ale naprawdę, naprawdę one są piękne zawsze. Tu mamy na dwudziestego trzeciego grzańca, gdzie mogłoby być na przykład na dwudziestego czwartego, no nie? Ale nie ma tutaj jakiegoś większego znaczenia. Po prostu mogę sobie nawet zamienić miejscami, też będzie ok, nie? Ale no, genialne to jest. Ja bardzo lubię te kalendarze Irving z herbatkami, naprawdę pięknie to wygląda, fajnie się prezentuje. A wieczorem jeszcze pokażę Wam jeden e, piękny kalendarz, który udało nam się złożyć. To jest kalendarz z Rituals. Tak wczoraj składał mój mąż elegancko ze światełkami. Natomiast pokazuję go Wam tak, tak na razie teraz. Takie miasteczko, domki, choinki, pięknie on się prezentuje. Kalendarz, jeśli już jest zgaszone światło, gdy jest ciemno i wtedy te lampeczki tak pięknie wyglądają. Naprawdę uroczo to <laughs> wygląda, uroczo. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest naprawdę ciemno, ale te domki są pięknie podświetlone, wszystkie pięknie wyglądają. Naprawdę genialnie to wygląda, chociaż no mówię, tutaj to miasteczko teraz słabo może widzicie, bo jest dosyć ciemno. No ale o to tu chodzi. Zaraz wam tak właśnie się prezentuje domek. Jeden z drugim ze światełkami. Piękny jest. Jeśli zgaszę światło, to właśnie tak wygląda. One mają na domkach takie, hmm, takie jakby takie kropeczki, jeśli to widać, i to odbija światełko jeszcze fajniej, jeszcze lepiej. A za chwilę otworzę sobie numerek pierwszy. Numerek pierwszy jest tu. Otwieram i sprawdzam, co się tam znajduje. I w pierwszym domku znajduje się eliksir taki keratynowy, no wyostrz się. Keratin Recovery Hair Mask, czyli taka Keratynowa maseczka mm, odżywcza, rekonstrukcyjna, bym powiedziała, na, na włosy. Pojemność, już Wam mówię, ile my tu mamy. Ile my tu mamy? dwadzieścia mililitrów, tak. Taka o maseczka na włosy. Myślę, że będzie fajna. I jutro będzie kolejna dawka emocji, zarówno Rituals, jak i przy herbatce z Irving. I otwierając kolejny kalendarzyk z Balea. Także dzisiaj to już wszystko. Jeszcze zrobię sobie małą pielęgnację, więc później jeszcze się na chwilkę odezwę i do zobaczenia. Do zobaczenia w drugim dniu grudnia, bo do świąt już wcale nie tak daleko. Ale wrócę jeszcze raz na chwilę do tego. To jest tak uniwersalny, tak wspaniały kalendarz, że na pewno każdemu się spodoba. Herbatki Irving są naprawdę dobre, smaczne i fajnej jakości, więc bardzo Wam polecam ten kalendarz, bardzo. A teraz witam się z Wami z łazienki, bo chciałam pokazać, jakich produktów ostatnio używam. Yy, tak naprawdę powiem tylko o tych, które... O, zasłoniłam, nic nie widzieliście. Dobra, powiem tylko o tych, które naprawdę lubię. W dalszym ciągu zostaje u mnie balsam do demakijażu z Fluff i to jest ta różowa wersja migdały malinki. Bardzo lubię. Jeśli chodzi o płyn Garnier, to wolę ten niebieski z bławatkiem, ale zakochana jestem po prostu po uszy w tym toniku z Ziaja. To są liście zielonej oliwki. On bardzo fajnie mm, daje uczucie na buzi takiego, takiego, jakby to powiedzieć, hmm, no zabrakło mi słowa, mm, takiej, tak otula, na zasadzie takiej, jejku, no nie umiem powiedzieć teraz. W każdym razie bardzo fajnie się go <laughs> trzyma na buzi, mm, bardzo przyjemnie on nawilża skórę, ale daje takie uczucie ukojenia. O, właśnie takiego słowa potrzebowałam. Także ten tonik do buzi jest dla mnie idealny. Przestawiłam się właśnie ostatnio na produkty Ziaja. Również um, kupiłam sobie ostatnio, yy, tutaj mam peeling do ust i tutaj jest zapach słodka mirabelka i bardzo mi podpasował. Bardzo chyba mi pasują takie cytrusowe, jakieś takie brzoskwiniowe zapachy. Natomiast już dawno używałam yy, tego peelingu. To jest peeling do buzi, który peelinguje, jakby tutaj są zmielone pestki oliwki, więc ja jakby uwielbiam go, bo nie jest jakiś taki mocno mechaniczny, nie jest jakiś drażniący, a jednak peelinguje bardzo fajnie, delikatnie. Więc to są produkty, które ja naprawdę lubię, tylko żeby nie było, to żadna nie jest tutaj e, sponsorowana treść, tylko po prostu pokazuję to, co naprawdę lubię.
Tego kremu jeszcze nie używałam, jakby to jest kontynuacja, powiedzmy, tego peelingu, ale jeszcze nie używałam, jutro na dzień go użyję, więc za jakiś czas pewnie powiem, jaka jest moja recenzja odnośnie go. Śluz ślimaka z Eveline pod oczy też jeszcze nie stosowałam, więc wybaczcie, powiem Wam dopiero wtedy, kiedy, kiedy faktycznie będę, będę mówiła, że, że jest dobry czy nie. Dzisiaj na pewno będę chciała zachwalać te trzy produkty. Będzie to Ziaja tonik, peeling do ust i do buzi. A w kalendarzu dzisiaj nie mogłam się oprzeć. Był pierwszy produkt, to był peeling pod prysznic do ciała. Ja go będę używała do dłoni, bo jest dosyć mała tubka, ale naprawdę jest fajny, ładny jest zapach. Jest tutaj, jak mi tu mój mąż przetłumaczył, to jest mm, pomarańcza i jakieś borówki, owoce leśne. W każdym razie, czy żurawinka, w każdym razie fajny jest to peeling i mogę polecić. W kalendarzu adwentowym co roku się one pojawiają, więc super sprawa. I jeszcze miałam e, tą maskę do włosów z Rituals w okienku w jednym domku i dzisiaj ją użyłam, ale nie wiem, jaki będzie efekt. Dopiero jak wyschną mi włosy, to dopiero będę wiedziała, jaki to będzie efekt. Na razie mi schną po prostu sobie włosy. Dalej, ostatnimi czasy też, wybaczcie za światło, ale jestem w łazience, więc używam olejku z Nacomi ze słodkich migdałów na rozstępy jakieś, które mogłyby się pojawić na brzuszek, na boczki i na gdzieś okolice biustu. Myślę, że każdy zachwalał, mówił, że dobra sprawa, że jednak chroni przed rozstępami. Ciekawa jestem, czy to faktycznie będzie działać, ale polecam go, bo nie ma jakiegoś zapachu wyczuwalnego, mocnego, w ogóle nie ma zapachu, mam wrażenie. Jest fajny dozownik w formie pipety, nie jest jakiś kleisty, nie jest ciężki, nie jest też jakiś tłusty, którego nie można później zmyć z rąk, więc bardzo, bardzo ok. Dostałam w prezencie oczywiście od teściowej mojej taki, taki fajny olejek, no ale jakoś on mi nie podpasował, ponieważ bardzo drażniący był dla mnie zapach. Na pewno jest skuteczny, ale nie, nie pasuje mi ten zapach. Natomiast jeżeli chodzi o balsam, bo też potrzebowałam mieć na szybko balsam, to też kupiłam sobie w Ziaja pomarańczowe mleczko do ciała. Pięknie pachnie mandarynkami, pomarańczami, pięknie pachnie. Ładnie się też wchłania. No i mogę polecić, chociaż niestety w składzie znalazłam również alkohol, więc to nie jest jakby najlepszy produkt, ale jeżeli chodzi o samo zastosowanie go, To faktycznie fajnie nawilża, fajnie pachnie, nie jest jakiś drażniący i ma pompkę, więc też jest ok. Z takich świetnych balsamów, mleczek typowo do ciała, polecam Wam, polecałam już wcześniej z Eveline ten mleczko mango. To był tak piękny zapach, że jeżeli kiedyś jeszcze będę mogła do tego wrócić, to wrócę. Ostatnio też przy tych mrozach, niestety, ale bardzo wysychają mi, wysuszają się ręce i robią się szorstkie. Używam obecnie tego kremu do rąk, bo taki kiedyś dostałam w paczce mm, Mystery Boxie chyba, ale może macie coś, co byście mogli polecić, bo niestety, no on ładnie pachnie, jest fajny, ale nie nawilża mi tak dłoni, jakbym sobie tego życzyła. Więc y, może macie jakiś krem do rąk, który naprawdę jest skuteczny. Polećcie, dajcie znać, bo jestem ciekawa. Mm. Jeszcze chciałam Wam podpowiedzieć, że tam stoi mój płyn do higieny intymnej, również z Ziaja. Bardzo fajny, bardzo ładnie się on mi tutaj sprawdza, ładnie pachnie, nic nie podrażnia, jest genialny. A za chwilkę jeszcze wrócę do pokoju i pokażę Wam coś ciekawego. Widać tylko troszkę te domki. Chciałam teraz pokazać, ale może za chwilę. Teraz będzie lepiej. Otworzyłam szafę i trochę światełka <laughs> gdzieś tam na to wszystko pada i zupełnie inaczej to wygląda. To już jest teraz takie miasteczko nie nocą, a o zmierzchu. Naprawdę pięknie się prezentuje. Jestem w szoku, że to tak pięknie wygląda. To nie jest takie otwierane jak standardowy kalendarz, tylko taki stający, takie miasteczko podświetlane. Pięknie to wygląda, naprawdę pięknie. Uroczo. Taka piękna pościel założona na nowy grudzień, tutaj na nowy <laughs> miesiąc. E, to jest pościel z Lidla, bardzo lubimy taką pościel. Ona jest akurat polarowa. Ja uwielbiam takie milutkie, cieplutkie pościele i ona jest jakby dwustronna. Muszę powiedzieć, że ona ma tutaj paseczki, tutaj możemy sobie odwrócić, mamy taką kratę. Naprawdę pięknie się prezentuje i jest przytulna. Mieliśmy jeszcze jedną z Lidla i również fajnie się sprawdza, także bardzo Wam polecam. Tak, woda sobie czeka. Uwielbiam wodę z cytryną, mogłabym ją pić i pić i pić. Czym bardziej kwaśna, tym lepsza. Długo mnie nie było na YouTubie, więc e, tak wyszło. Nie mogłam jakoś wcześniej nagrać nic, bo było tak e, chaotycznie dosyć w życiu, że miałam i smutne dni, i te bardziej wesołe, albo mniej wesołe, ale jednak jakaś tam radość się pojawiała. Dużo się działo. Nie miałam siły, nie miałam ochoty nagrywać, ale już do tego mam nadzieję, że wrócę i że poprawi się to wszystko. Ym, Dzisiaj pierwszy grudzień, więc pomyślałam, że będzie fajną pamiątką, jeśli pokażę Wam i pochwalę się, podzielę tym, tym wszystkim. Więc żeby długo nie zwlekać, mam tu dwa testy, które wykonałam jakiś czas temu, już dłuższy, więc taki mały człowieczek pojawi się z nami <laughs> za jakiś czas. Kupiłam właśnie takie jedne, jedyne buciuszki, które są białe, które są uniwersalne zarówno dla dziewczynki, jak i dla chłopca. Tak symbolicznie powiem. Na początku naprawdę fatalnie się czułam. Gdzieś przez dłuższy czas po prostu niestety, ale wymioty, mdłości, strasznie było. No i też miałam, i do tej pory mam bardzo parcie na kwaśne, wodę z cytryną, całą cytrynę mogłabym zjeść i, i po prostu uwielbiam. Tak samo również słone. Na przykład pizza była bardzo mile widziana, jeżeli była jakaś słona, albo yy, na przykład jeśli była pikantna, było ok. Yy, odtrącało mnie jedynie, co pamiętam, do mięsa. Nienawidziłam mięsa, yy, odrzucało mnie na samą myśl. Jak miałabym coś przygotować, to już nie dla mnie. Yy, także to słabo i pamiętam, że bardzo dużo chciało mi się spać. A na samym początku, zanim jeszcze zrobiłam test, to wręcz przeciwnie, w nocy się budziłam, długo zasnąć nie mogłam i tak dalej. A później pojawił się taki etap, gdzie po prostu spać, spać, spać. Bardzo dużo. Byłam zmęczona, wykończona wręcz. Nie miałam totalnie siły na nic. Teraz już powoli to wszystko mija, powoli gdzieś tam nabieram trochę więcej sił. No, ale pojawiają się też inne dolegliwości ciążowe. Więc tak, sama pamiątka tutaj gdzieś z tego okresu będzie dla mnie fajna. Mam jeszcze takie filmiki nagrane z samej mojej reakcji na, na wieść o ciąży, gdy zrobiłam test pierwszy, na drugi dzień zrobiłam drugi. Pojechałam na badanie krwi i to naprawdę teraz patrząc na to wszystko, to, to będzie fajną pamiątką dla mnie. No i zobaczymy, jak będzie dalej, tak? Cieszę się, chociaż nie powiem, to wszystko gdzieś tam przede mną, co było i miałam problemy z tą nogą. Nadal jeszcze gdzieś tam e, muszę ćwiczyć, już biera, biorę się z powrotem za, za wzmacnianie tej nogi, bo tak jak mówię, na samym początku było bardzo ciężko, nie mogłam kompletnie się ruszyć, <laughs> nie miałam siły, więc teraz powoli zaczynam, że tak powiem, żyć od nowa. Więc będę się starała, żeby tam jakoś wzmocnić tą nogę moją, bo dla tych, co nie wiedzą, po prostu przeszłam poważną operację kolana, ale właśnie um, udało się, jestem w ciąży i teraz muszę wzmocnić tą nogę jak najbardziej. No i co jeszcze? No właściwie to miałam przeboje i z kolanem, i ze stopą, bo jednak to wszystko obciążone było. Było też ciężko, bo pojawiły się inne problemy w rodzinie i nie byłam w stanie za bardzo funkcjonować, a do tego wszystkiego doszła ciąża, więc tu był smutek, płacz, a tu była radość i to był taki rollercoaster, że masakra. Tak czy siak, cieszę się, że mogłam się z tym podzielić. Ja jestem zachwycona, cieszę się, że jutro będzie już kolejny dzień grudnia i tak ten grudzień będzie po prostu mijał fajnie. Mam nadzieję, że fajnie i że będzie po prostu, wyjdzie do nas słoneczko, będzie po prostu milutko i będzie magiczny czas do świąt, ponieważ mam tutaj jeden kalendarz adwentowy z Balea, za mną jest domek z Rituals i mam jeszcze herbatki z Irving, które piękne. Dostałam kalendarz od Madzialeny. Szok, cudownie. E, kalendarz Balea dostałam od mojej teściowej, bo ona wiedziała, że, że bardzo lubię ten <laughs> kalendarz. Gdzieś e, chyba dwa lata wstecz również go kupiłam. E, za rok nie planuję kupować e, kalendarzy jakoś specjalnie. Może jakiś jeden, który gdzieś tam mi się faktycznie mocno spodoba, ale szczerze mówiąc nie mam zamiaru, e, bo, bo już powiedzmy wiem, jak to wygląda. Fajna opcja otwierania okienek, ale nie wiem. Może teraz tak myślę, może teraz bym po prostu więcej tego nie chciała kupować, ale frajda jest, nie powiem, że nie. I kosmetyki też są bardzo fajne. Natomiast za rok <laughs> nie planuję tego po prostu robić. Ale vlogmasy oczywiście będą się pojawiać, jeśli dam radę. Także trzymajcie kciuki. Do usłyszenia. Miłego wieczoru. Pa, pa.